Szanowni Państwo, wiele osób prosi mnie, Panie Adolfie, pokaż Pan swoje zapasy żywności. No nie mogę Wam wszystkiego pokazać, bo byłoby tego chodzenia i chodzenia. Takich ukryć jak to mamy około 10. No w tych znajdują się ukryciach, jak widzicie. Przede wszystkim jest dużo wędlin, papryki, leczo, bigosy, grzyby, kiełbasy, jeszcze raz kiełbasy, soki, takie przeciwgorączkowe. Tam mamy na ziemi też dżemy, konfitury. Mamy własne, robimy to z octy, z winogron, z jabłek. No mamy tego dość dużo. Mamy też ewenement. Robimy twarogi w słoikach. To jest może dla Was dziwne, ale twaróg można zrobić też w słoiku. Oczywiście też przeprowadzamy tyntylizację. Tak wygląda twaróg czteroletni, bo to 4 lata temu był ten twaróg robiony. Świetnie wszystko trzyma i daje głowę, że to jest cały czas jadalne. No bo jak nieraz zarobimy za dużo tego twarogu koziego, no to coś musimy z nim zrobić, więc po prostu pakujemy w słoiki i wekujemy to. I to jest po prostu pokarm. Mamy dużo grzybów, jak widzicie. No, mieszkamy w Górach Świętokrzyskich, trudno byłoby nie mieć grzybów. Więc mamy prawdziwki. Tu się przeważnie prawdziwki zbiera, ponieważ nic innego tutaj takiego dokładniejszego nie ma. No ale, szanowni Państwo, to jest to, o czym mówię dla Was i to jest to, co winniście wszyscy po prostu robić. To nic nie kosztuje, a w każdej chwili możemy to zjeść. Jak nie chce nam się bigosu robić przykładowo w domu na dzień dzisiejszy czy na niedzielę, wyciągamy bigos. Jeżeli chcemy pikle, bierzemy pikle. Jeżeli chcemy fasolkę po bretońsku, bierzemy fasolkę po bretońsku, ale wiemy, jakie to jest. Wiemy, kto to robił. Chcemy kiełbaskę na gorąco, mamy kiełbaskę na gorąco. Grzybki, mamy też grzybki. No, szanowni Państwo, pomysłowość jest uzależniona od Was. Im więcej zrobicie, tym więcej będziecie mieć. A to naprawdę nie kosztuje drogo. Wystarczy sukcesywnie po parę sztuk. Po parę sztuk, po 3, 4, tak aby się nic w domu nie zmarnowało i odstawić to po prostu jako zapas. A wtedy powiecie sami, że o, dobrze zrobiłem, ponieważ mam to wszystko na czarną godzinę i będziecie na pewno czuli się bezpieczniejsi niż w chwili obecnej. Dlatego też zachęcam, róbmy zapasy. Nie z myślą tylko i wyłącznie o sobie, ale z myślą o swoich bliskich, o ludziach, którzy tych zapasów będą mogli kiedyś potrzebować. Ja też tego dla siebie nie robię, bo nie jestem w stanie tego przejeść. Ale może być taka sytuacja, że przyjdą ludzie z miasta i powiedzą, daj coś zjeść, bo jestem głodny. I wtedy trzeba zrobić to, co należy do nas, Polaków. Podzielić się tym, co po prostu posiadamy, aby druga osoba nie odeszła z tego świata z głodu. Dziękuję bardzo.